Nie do końca wszyscy wrocławianie jeszcze wiedzą, że można swoich sił próbować przy stole bilardowym, cyklicznie rywalizować z lepszymi i słabszymi od siebie, dobrze się bawić i walczyć o cenne nagrody. Kolejna edycja amatorskiej Ligi Bilardowej w La Sezam wystartowała w styczniu. W pierwszych zawodach wzięło udział 38 zawodników, którzy zostali podzieleni na 8 grup. Do kolejnego etapu awansowało po trzech z każdej i rozpoczęła się faza pucharowa. By wygrać turniej, trzeba było zwyciężyć w 5 meczach. Ta sztuka udała się Aleksandrowi Chowańcowi, który w wielkim finale pierwszego turnieju pokonał Kornela Mirkowskiego 5-4. Było co oglądać. Kapitalny pojedynek na koniec i dostarczył sporych emocji. Drugi turniej rozegrany został 2 lutego i znów zawodnicy zostali podzieleni na 8 grup. Później faza pucharowa i wielki finał, do którego dotarli Radosław Wojnarowski i Maciej Mandżak. Pojedynek zakończył się wygraną tego pierwszego 6-3. Najbliższy turniej amatorskiej Ligi Bilardowej zaplanowano na niedzielę 16 lutego. Zawody oczywiście w La Sezam we Wrocławiu. Przypomnę, w dalszym ciągu można dołączać do ekipy rywalizującej o punkty w tym turnieju przeznaczonym dla amatorów z całego miasta.